Punkt pierwszy. Na początku był barter. Barter, czyli wymiana między ludźmi. W każdej rozwijającej się ludzkiej społeczności dochodzi do takiego zjawiska najpierw jak specjalizacja. To znaczy, że jeżeli jest jakaś społeczność, to każdy człowiek w niej zaczyna się czymś interesować. Jeden zaczyna chodzić na polowania, drugi zaczyna wytwarzać skóry, trzeci wytwarzać jakieś narzędzia, a czwarty zostaje szamanem tego plemienia. Więc w każdej społeczności gdzieś te talenty zaczynają się z nas wydobywać i każdy człowiek zaczyna się czymś interesować i specjalizować. A już zaraz w miarę rozwoju takiej społeczności powstaje też potrzeba handlu, no bo ten, co wyrabiał skóry, zaczyna mieć tych skór coraz więcej i powiedzmy, że ma już ich dziesięć, a potrzebuje tylko dwie. A ten, co chodził na polowania, zgromadził bardzo dużo jedzenia, no i ma go więcej niż potrzebuje. No i tak samo ten, co wyrabia narzędzia. I oni gdzieś tam podczas spotkań, gdy spotykają się, to widzą, że o kurczę, ty masz dużo skór. No to może byś mi jedną dał. No a co mi dasz w zamian? No i tak dochodzi do wymiany. Powstaje